Hej, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, jak ten czas leci. Niedawno mieliśmy lato i już nam się zrobiła jesień, no i znowu coś trzeba przy naszych <laughs> autach troszeczkę pogrzebać. Ja, słuchajcie, dzisiaj się zabieram do wymiany opon. Asterka przygotowana już, nie wiem, na ile to widać, zobaczcie. Asterka przygotowana, także ja to zawsze, słuchajcie, troszeczkę wcześniej robię, w granicach gdzieś tam, tak jak teraz, trzecia dekada lub połowa października, żeby po prostu nie czekać potem na tą taką pogodę brzydką, listopadową, gdzie może być śnieg i tak dalej, chociaż teraz te jesienie są coraz cieplejsze i nie ma czegoś takiego jak kiedyś, że nagle zaczął walić śnieg, ale na przełomie października i listopada no to się może zdarzyć, także ja generalnie te opony, muszę wam powiedzieć, zmieniam wcześniej, dlatego że no te letnie opony, one się robią takie już, takie bardzo twarde, to mamy taki beton w samochodzie, nie mamy praktycznie resorowania, tylko taką twarde uderzenia. Ta guma letnia, ona ma inne parametry, także w niskich temperaturach, a często tak jest, że rano po prostu ta guma nam się robi twarda i w momencie każdej nierówności to mamy już nie resorowanie, tylko mamy po prostu taki stuk. Także te opony warto, słuchajcie, sobie wymienić. I już przechodzę na inne ujęcie i zaraz wam pokazuję, co dalej. Także asterkę mamy w tej chwili podniesioną, zobaczcie. Ja ją sobie podniosłem na takim szybkim podnośniku gumowym. No zobaczcie. Podniosłem sobie na takiej podróżce, trochę tam krzywo ją podniosłem, ale z drugiej strony zabezpieczyłem. No, pokażę wam, zabezpieczyłem to takimi klinami, tak żeby nam po prostu auto tam nie zjechało. Także z przodu i z tyłu mamy klin. I w tym momencie autko, słuchajcie, powinno być stabilne, można sobie coś tam dłubać. Przy okazji, jak już ściągniecie, słuchajcie, wasze koło, no to zerknijcie sobie, w jakim stanie tutaj macie tarczę, czy nie ma rantu. Moje tarcze jeszcze są, zobaczcie, bardzo, bardzo ładnym stanie. Ten rant jest praktycznie niewyczuwalny, także Nie ma się tutaj za bardzo do czego czepić. Z drugiej strony one, ja mam troszeczkę w gorszym stanie, bo nie mam tutaj tych osłon na tarczę, bo zdemontowałem, po prostu były pożarte. Nie bardzo miałem kiedy, mi się <laughs> nie bardzo chciało, powiem szczerze, montować, bo musiałbym porozpinać tutaj całe zawieszenie, żeby do tego się dostać. Tak to wygląda w praktyce. I teraz jeszcze jedna taka sprawa, jak już to koło macie ściągnięte, no to dobrze jest, słuchajcie, te szpilki sprawdzić od koła, w jakim one stanie są, czy one nie mają pozrywanych gwintów i tak dalej, bo często gęsto tak jest, że jak pojedziemy sobie do oponiarza, to oni mają dosyć te pistolety z dużymi momentami, jak tutaj dokręcają te szpilki, to często jest tak, że jak oponiarz nie bardzo gramotny, to może wam te gwinty pozrywać. Na tym kole u mnie są wszystkie raczej ok, te gwinty na szpilkach, ale wiem, że chyba na tylnym kole, czy tam na drugiej stronie są te gwinty pozrywane, także to zawsze sobie można dobrze zweryfikować. Te gwinty można też, słuchajcie, sobie przeczyścić taką szczotą metalową, żeby one ładnie tutaj wchodziły. No i jak już będziecie zakładać koło, to ten rant tutaj, słuchajcie, ten rant piasty ja sobie często robię tak, że po prostu trochę wyciskam, już mam mało tego smaru. Taki smar grafitowy, o, to trochę sobie tutaj go zapodaję, tego smaru. No to po to, żeby, słuchajcie, potem, o, go sobie tam trochę rozprowadzić. A to po to, słuchajcie, że jak potem będziecie zmieniać wiosną koła, na przykład na jakieś tam alusy, czy na koła, no pewnie na alusy, bo to większość teraz na alusach jeździ. No to jeżeli to zrobicie teraz, coś takiego, no troszeczkę tam, nie za dużo tego smaru, żeby znowu ta piasta nie straciła przyczepności, słuchajcie, z kołem. Jeżeli sobie przesmarujecie, no to potem przy ściąganiu koła na wiosnę nie będziecie mieli problemów, także to warto zrobić.
Teraz jeszcze następna sprawa, słuchajcie, jak zakładacie koło, to pamiętajcie, żeby ono było założone w odpowiednią stronę, czyli w kierunku jazdy. Ja już mam takie strzałki, większość kół ma tego typu historię, że jest strzałka, która pokazuje, w którą stronę koło należy założyć, bo muszę wam powiedzieć, że ja przed chwilą koła miałem założone źle i koło z strony, z tamtej, z lewej strony założyłem na prawą i ta strzałka była w drugą stronę, czyli tak naprawdę to koło było założone do tyłu, czyli w drugą stronę do kierunku jazdy. Także o tym po prostu pamiętajcie. To są takie pierdóły, ale często no, mi się też zdarzyło zrobić błąd i przy ściąganiu kół po prostu pomieszałem oznaczenia i koła były zamienione stronami. Także o tym należy, słuchajcie, pamiętać, żeby to było we właściwą stronę. Także słuchajcie, koła wszystkie mam powymieniane. Ja to sobie wszystko dokręciłem pneumatem. Z tym, że to, słuchajcie, to tak się nie robi. Koła, te, przepraszam, szpilki, to jeżeli macie, to warto dokręcić sobie kluczem dynamometrycznym. To jest około 100 Nm, 100 Newta. Jeżeli się pomyliłem, to mnie poprawcie. Także wszystkie koła, słuchajcie, są podokręcane. No, felgi nie są za czyste, ja je sobie po prostu takim czernidłem przy okazji przeciągnę. Tak jak widzicie, wszystkie są w kierunku, koła w kierunku jazdy pozakładane. Także moje pierwsze przełożenie opon niestety się skończyło małym niepowodzeniem, bo założyłem koła w kierunku przeciwnym, czyli nie w kierunku jazdy, tylko w odwrotną stronę. To tak jakbym do tyłu jeździł. Także na to pamiętajcie, zwróćcie uwagę, tutaj też powinny być strzałki na tym kole. Napisem zawsze, słuchajcie, w kierunku jazdy. Jeżeli nie ma strzałek, to jak tutaj jest. O, jest strzałka, o, nie wiem, czy to widzicie. Jest strzałka w kierunku jazdy, czyli koło się toczy w ten sposób, strzałka jest w tamtą, czyli mamy OK. Następne koło też mamy strzałkę w kierunku jazdy. Widzicie, są gwiazdki, czy to są koła zimowe, z tym, że to są no, takie koła już nie pierwszej świeżości. Szukam strzałki, która mniej więcej pozycjonuje to koło. Nie bardzo widzę tej strzałki, ale Myślę, że koło jest założone ok, bo widzę po ściegu, że tym ściegiem do przodu jest założone. Sprawdzimy sobie to koło. To też jest ściegiem założone do przodu, zwężającym się, więc jeżeli koło będzie kręcić się, to ono będzie tutaj sobie wyrzucać na zewnątrz śnieg, więc jest ok. No i czekamy oczywiście jeszcze przemycie troszeczkę tych felg, bo tak jak widzicie, one po zimie, ja nie przeczyściłem je, nie bardzo tam chciałem nosić to. Także czeka mnie przemycie lekkie tych felg i przemycie opon, bo są brudne. No i to będzie na razie wszystko, co potrzebne do poruszania się zimą. Tutaj wszystkie te łoża, piasty przeczyściłem sobie, słuchajcie, takim smarem grafitowym. No i to powinno być praktycznie wystarczające. Także to tyle w dzisiejszym odcinku na temat opon. To są, słuchajcie, takie banały, ja sobie zdaję sprawę z tego, no ale można popełnić błędy. Pamiętajcie o tych kierunkach, jak sami zakładacie koła, żeby nie pomylić takiego kierunku jazdy, bo to jest istotne. Jeżeli tego nie zrobicie, to po prostu opona wam się bardzo szybko zniszczy, także na to trzeba uważać. No i na końcu posprawdzajcie sobie ciśnienia. Ja ciśnienia sprawdzam takim typowym manometrem do sprawdzania. Zobaczcie, do sprawdzania ciśnienia powietrza. To jest oczywiście manometr na kompresor. Także no jak coś tam dłubiecie sporo przy waszych autkach, no to jednak ten kompresorek warto mieć, muszę wam powiedzieć. Ja mam dwa kompresory, ja mam ten taki duży 50-litrowy tutaj, jak widzicie, i drugi kompresorek mam taki mniejszy, o ten co tutaj stoi. Ten kompresorek, z tego też można sobie spokojnie odkręcić koła, bo on wytwarza około 8 barów, więc ten Moc, żeby odkręcić koła w autku osobowym, jest na tyle to ciśnienie mocne, że powinno się udać. Przy okazji może zrobię film, jak z tego małego kompresora to się odkręca. Jakbym zapomniał, to mi przypomnijcie. Może też zrobię film o samych kompresorach, jak będzie trochę chłodniej, będę miał więcej czasu, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak to jest mniej więcej zbudowane. Najpierw muszę trochę poznać w szczegółach trochę budowa kompresorka. O, tutaj mój tak jest 50, żebym tam nie opowiadał za dużo głupot, bo czasami było tak, że zrobiłem film na pełny spontan i wyszło z tego jakieś tam farmazony. Także jak wam się podobało, to słuchajcie, dajcie łapę do góry, zróbcie suba kanału, polecajcie ten kanał, wspierajcie, nie żałujcie trochę tej kasy i wspierajcie. Będzie mi dużo szybciej i przyjemniej się rozwijać. No i trzymajcie się, do następnego razu. Hej!